Wichrowe Wzgórze. Odcinek trzysta sześćdziesiąty siódmy. W willi wybucha panika, gdy Hakan wyznaje prawdę o porwaniu. Halil odnajduje leśną chatę. Ratuje nieprzytomną Zeynep i wiezie ją do szpitala. Operacja trwa długo. Konieczna jest transfuzja. Lekarze informują, że dziecko żyje. Songul zostaje zatrzymana razem z Arzu. Jej zbrodnie wychodzą na jaw. W więzieniu czeka ją surowa rzeczywistość. W szpitalu Halil nie odstępuje żony na krok. Karmi ją i obiecuje, że będzie ją chronił przez całe dziewięć miesięcy. Nad rodziną pojawia się jednak nowe zagrożenie. Muzafer zapowiada zemstę na rodzinie Firat.